Widzowie, w dzisiejszym shorcie zrobimy niespodziankę dla mojej dziewczyny w Brawl Stars. Jako że ostatnio komentowałem turniej, jakim jest Brawl Cup, dostałem kilka kodów Q R na bardzo rzadką emotkę w grze. I pomyślałem, że cztery z nich rozdam dla was. Obczajcie mój dzisiejszy odcineczek na kanale Torii, tam macie więcej informacji. Jedną taką emotkę wezmę dla siebie, no i jeszcze jedną ostatnią dam mojej dziewczynie. Ona zawsze chce tak kolekcjonować sobie rzadkie rzeczy w Brawlu, więc myślę, że będzie zachwycona. Zobaczymy jej reakcję. Dobra, skończ oglądać tego TikToka, mam dla ciebie niespodziankę. Pewnie zastanawiasz się, dlaczego zaprosiłem cię do shortcika.
No, jestem bardzo ciekawa.
Mam dla ciebie dzisiaj niespodziankę w Brawl Stars. Odpal sobie aparat na swoim telefonie. Jak masz to już gotowe, to teraz zobacz, co jest na komputerze. Masz tu specjalny kodzik Q R. No, zeskanuj go sobie. Uwaga, kobieta skanuje. Poszło i przenosi cię to do Brawl Stars.
O Jezu, dobra.
I coś dostaniesz ode mnie, jakąś niespodziankę.
Tak?
Zobaczymy twoją reakcję na to. Uwaga, uwaga. Come on. Odbierz, kliknij sobie i...
O, to jest ta emotka z e-sportów.
To jest ta rzadka, to jest ta mega rzadka.
O Jezu, dziękuję ci bardzo, no.
Cieszysz się? No to piona.
Ale fajnie, dziękuję bardzo.
<laughs> Kobitka zadowolona, a jak wy też chcecie taką emotkę dostać ode mnie za darmo, to subskrybujcie mój kanał, wtedy będziecie mieli szansę.